Dzień dobry, Anna Piotrowska. Dziś gośćmi Telewizji Mazowsze są Damian Cybulski i Dawid Kalinowski z grupy Urbex Moją Pasją. Witam Was, moi drodzy.
Witam bardzo serdecznie.
Witamy.
I zacznę od takiego podstawowego pytania. Czym jest Urbex?
Tak więc Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji, czyli w skrócie zwiedzanie różnych miejsc opuszczonych, zapomnianych przez człowieka, porzuconych. I my właśnie z Dawidem zwiedzamy takie obiekty, chcemy przedstawić historię danego miejsca, zobaczyć, jak to wygląda, zrobić zdjęcia i to pokazać społeczeństwu, jak to wszystko działa.
Zwiedzamy takie miejsca.
I wiecie może, ile osób, ile jest takich grup w naszym kraju?
W Polsce jest ogólnie bardzo dużo grup, więc to już nawet nie zliczę tego, bo jest po prostu coraz więcej pojawia się takich ekip, coraz więcej po prostu ludzi zaraża się tym urbexem, tą pasją do urbexu. Najbardziej popularną grupą jest wiadomo, no pewnie Urbex History, którzy wszyscy znają, bo to wiadomo i to też często są osobami, które po prostu zarażają innych.
I serdecznie pozdrawiamy też chłopaków.
Tak, pozdrawiamy też wszystkich dokładnie. Ale tak ładnie, żeby policzyć wszystkich, to no po prostu jest tego mnóstwo, naprawdę i coraz więcej. Jak grzyby po deszczu te grupy urbexowe powstają.
A powiedzcie mi, jaka jest Wasza historia? Jak to się wszystko zaczęło, gdzie, kiedy i kto był w ogóle pomysłodawcą, żeby taką grupę założyć?
To zaczniemy od tego, że na początek działaliśmy z Dawidem w innej grupie, która już nie istnieje. Urbex Płock, ta grupa się nazywała. No tam wiadomo, no potem ta grupa przestała istnieć i Dawid działał wcześniej jako wojak na Urbexie. Wojak Urbex, przepraszam.
Bo jak Urbex.
Tak, była taka robocza nazwa po prostu. No i ja potem do tej grupy właśnie dołączyłem. No i stwierdziliśmy, że no, nazwa jest taka troszeczkę, wiadomo, no niechwytliwa. No i postanowiłem, że musimy zmienić nazwę. Dałem tutaj właśnie Dawidowi i naszej koleżance, która z nami eksplorowała, już jej niestety nie ma, kilka nazw, no i stało tak Urbex Moją Pasją. Żeby była taka prosta, łatwa nazwa i że to nasza pasja, że my lubimy to robić, chcemy to robić. I tak po prostu siedzieliśmy któregoś właśnie wieczoru z Dawidem i z koleżanką przy piwie i mówimy, kurczę, chcemy to robić, podoba nam się to, chcemy działać. No i tak już od właściwie 4 lat, jak Urbex Moją Pasją działamy w Polsku i w Polsce i chcemy działać jak najdłużej.
I macie też bardzo dużą rzeszę fanów już w social mediach.
No staramy się rozwijać i na Facebooku, Instagramie, i na TikToku. Nawet już czas mam TikToka, TikTok bardzo chwycił. Mamy też kanał na YouTube, no i nagrywamy, robimy swoje, cieszymy się z tego, bo to mamy z tego zajawkę, frajdę. My traktujemy Urbex jako odskocznię od szarej codzienności, od problemów. Wiadomo, no, są takie czasy, że to wojna, to COVID, a my chcieliśmy po prostu robić coś takiego, żeby o tym nie myśleć, działać i działamy cały czas.
Czyli jesteście grupą osób, które normalnie pracują na co dzień i spotykacie się po prostu na tak zwane eksploracje.
Dokładnie. W wolnej chwili, kiedy możemy, to oczywiście najczęściej to są niedziele niehandlowe, bo wiadomo, wtedy ludzie mają najwięcej wolne. Nasza grupa liczy teraz ogólnie troje członków najgłówniejszych i jeszcze kilka osób, które nam tu wspierają nas, chodzą z nami, takie po prostu nasi przyjaciele najbliżsi, którzy jak mają czas, z nami pojadą i zwiedzają takie miejsca.
A rozumiem, że pomysłodawcami jesteście Wy, jako
Tak.
Tak.
tacy główni przedstawiciele, którzy Powiedzcie mi, czy poszczególne grupy te urbexowe kontaktują się ze sobą, czy współpracujecie w jakichś projektach, czy jest to raczej tak, że sami wyjeżdżacie na eksplorację?
Tak, rozmawiamy, kontaktujemy się z grupami przeróżnymi i mamy okazję z nimi jeździć w miejsca opuszczone.
Tak, dokładnie, bo właśnie dla nas jest taką fajną sprawą spotkać się z innymi eksploratorami, bo osoby, które eksplorują na co dzień jak my, no to wiadomo, prędzej nas zrozumieją, dogadamy się z takimi osobami, co czujemy, bo wiadomo, no każdy tam coś czuje w tym sercu. A z takimi osobami zawsze jest fajnie się dogadać po prostu i to jest taka przyjemność spotkać się z osobami, które to robią na co dzień, jedziemy, nagrywamy, to jest taka frajda dla nas.
I dzielimy się ogólnie miejscami ogólnie.
Swoją pasją, tak. Między sobą prywatnie, osoby między właśnie zaufanymi osobami, o tak.
Później po urbexie się spotykamy, porozmawiamy
Tak, dokładnie.
No właśnie, bo jak wygląda, przepraszam, poszukiwanie takich miejsc, które można eksplorować?
o swoich tych hobby.
Gdzie tak naprawdę najbardziej chcielibyście się znaleźć? Jakie miejsca? Czy najbardziej mroczne, czy po prostu takie, które już są zwyczajnie opuszczone?
No dobrze, to odpowiem teraz na to pierwsze pytanie. Gdzie takie miejsca znajdujemy? Różnie. To jest tak, że niektóre miejsca można w internecie znaleźć. Są takie strony wiadomo, na Google, Wikipedii, tam na mapach Google, gdzie można znaleźć. Ale przede wszystkim ludzie do nas piszą, fani nasi, którzy nas wspierają, podadzą jakieś miejsce. Mówię, no to miejsce akurat znam, o tu nie byłem jeszcze, chętnie pojadę, zwiedzę. Zresztą właśnie na YouTube zawsze często mówimy, że jak ktoś ma jakąś daną ciekawą miejscówkę, niech nam podeśle, chętnie takie miejsce zwiedzimy.
Niech napiszą nam na Facebooka.
Tak, jest taka możliwość.
Przygotowanie. Jak przygotowujecie się? Czy musicie zabrać jakiś specjalny sprzęt?
Aha.
Czy zazwyczaj jest to tak standardowe już, że wiecie już, co macie zabrać? Czy są jakieś może miejsca, które wymagają innego przygotowania?
Dobra, no jeżeli chodzi o właśnie drugie pytanie, które zadałaś, my najczęściej jak znajdziemy na eksplorację, staramy się najpierw znaleźć historię danego miejsca w internecie, jeżeli taka historia oczywiście jest, no bo są obiekty, gdzie nie ma historii, bo tak jest, nie wiem, świeży obiekt lub jakiś dom, no to staramy się często sami taką historię odkryć. Jak jest opuszczony dom, gdzie znajdziemy jakieś dokumenty, zdjęcia, to już mamy jakiś obraz, wizję, kto mógł tam mieszkać, czy dzieci, czy jakaś osoba starsza. Często jest tak, że w takich domach znajdujemy jakieś listy, jakieś zdjęcia osób, które tam przebywały, jak są maskotki, czy zabawki, to wiadomo, że jakieś tam dzieci przebywały. Już możemy jakąś tam wizję mieć, jak ci ludzie żyli. Jeżeli są jakieś takie miejsca bardziej popularne, jakieś znane, no to często można właśnie historię w internecie znaleźć lub spytać się też osób, mieszkańców danych rejonów, którzy tam mieszkają, bo też wiadomo, no takie miejsce i historię najlepiej zna ten, kto tam mieszka. Tak jak, nie wiem, w Proszewicach jest ten, w Pruszczewie, przepraszam, ten dom opuszczony, no to są tam mieszkańcy, z którymi rozmawialiśmy, no i najwięcej wiedzą, co tam się wydarzyło, tak? Osoby rdzenne, tak zwane osoby, które tam cały czas przebywają. Natomiast jeżeli chodzi o wyprawę na Urbex, no na pewno często musimy ze sobą zabrać rękawiczki. Nawet mam przy sobie, bo <laughs> jeszcze nie wyciągnąłem, takie specjalne, lepiej antypoślizgowe, bo jak ktoś lubi wspinać po jakichś kominach czy drabinach, to lepiej, żeby ręka się nie ślizgała. Na pewno buty z twardą podeszwą, jakieś bojóweczki, bo takie właśnie takie zakupiłem, które są no wodoodporne i żeby tam jakieś szkło czy gwóźdź się nie dostało, bo wiadomo, bo są takie miejsca, gdzie jakieś pręty czy jakieś szkło, żeby się nie przybiło, żeby stopa nie ucierpiała. Najlepiej na Urbex też wybrać się, tak, spodnie bojówki.
Spodnie takie specjalne.
Żeby mieć kilka kieszeni, żeby schować, nie wiem, latarkę, jakieś przyrządy, telefon czy coś, nawet GoPro jak wyciągasz, żeby po prostu to wszystko mieć pod ręką, tak? Najważniejsze też jest, no wiadomo, no czasami w jakichś niedostępnych warunkach jakieś okrycie głowy, no mam też to kaptury lub jakaś czapka, ale to wiadomo, to też tak się może zdarzyć, to jakieś maseczki, bo jak jest jakieś miejsce, gdzie jest jakieś opary, czy jakiś gaz, czy jakieś, wiadomo, do chemikalia, bo takie też miejsca odkrywamy, to staramy się najpierw takie miejsce obczaić, mówimy, o śmierdzi, to musimy coś założyć, żeby się, wiadomo, nie udusić, tak? No, wiadomo, no, urbex to jest bardzo fajna pasja, ale no wiadomo, no, trzeba jednak mieć zwłaszcza zimną krew, duży rozsądek, bo są osoby, które właśnie chodzą nieprzygotowane i potem coś się stanie i różne wypadki mogą się zdarzyć, ale to pewnie zaraz te pytania zadasz mi o tych wypadkach.
A teraz powiedzcie mi, czy jest jakaś różnica w tym, że na przykład idziecie do opuszczonego szpitala psychiatrycznego, czy do jakiejś fabryki, czy właśnie tutaj odnajdujecie różnicę w tych miejscach, które eksplorujecie?
Znaczy na pewno jakaś różnica jest właśnie pod względem historii danego miejsca, pod względem wielkości, pod względem tego, że przede wszystkim to też wiadomo, wyobraźnia działa, że można miejsce jest nawiedzone, no to jak ktoś lubi takie rzeczy robić, no my to powoli się może tym nie zajmujemy, ale znamy takie osoby i czasami jak się da, to takie miejsca odwiedzamy, po prostu jak się ma sprzęt odpowiedni do wykrywania duchów, to wtedy też wiadomo, można się przygotować i mentalnie, i psychicznie.
Ale tak i tak jest wizja w głowie, że coś tam może być.
Tak, zwłaszcza jak jesteś w nocy, to zaraz jest, że jakiś szmer, to zaraz, wiesz, pamięć, wiadomo, ludzka psychika jest taka, że płata figla, że o kurczę, zaraz się pocisz i denerwujesz.
Że ktoś za tobą jest. Mhm.
Najgorzej jak samemu to już w ogóle, bo jak z kimś pójdziesz, to jeszcze jest inaczej, ale samemu iść to w ogóle już wszystko działa, to już obrazy w głowie jest takie, że wszystko widzisz, wszystko słyszysz.
No właśnie, bo byliście w jednym z filmików, byliście w jakimś domu, w którym dokonano zbrodni, tak? I czy wtedy też dopowiadacie sobie takie różne historie, co tam mogło się wydarzyć, kto tam mógł przebywać?
Dokładnie.
Jest takie w głowie, takie przypuszczenia i jak wiesz, bo wszystkim psychika ludzka jest tak, że jak wiesz, że jest nawiedzone, to już wiadomo, ta wiedza pozwala, sprawia, że po prostu w głowie różne pomysły się rodzą, że tu mógł ktoś leżeć, tu mogła być, nie wiem, krew, czy coś, mord dokonany, a jak ktoś o tym nie wie, to też jest inaczej, bo wtedy się nie przejmuje, bo nawet nie ma pojęcia, że tam coś się wydarzyło.
A uważacie, że to bardziej my sobie sami tak dopowiadamy, czy rzeczywiście w takich miejscach no, czuć coś takiego wyjątkowego, innego?
No i właśnie to jest temat bardzo kontrowersyjny, bo zjawiska paranormalne rządzą się swoimi prawami, są osoby, które kochają takie tematy, że po prostu by nawet oczy wydrapały, a są osoby, które no choćbyś nie wiem co pokazał i tak, że to fake, oszustwo i że nigdy tego nie uwierzą, choćbyś ich nawet, nie wiem, przyparł do muru i chciał nawet broń przestawić, nie uwierzy w to.
Ja wierzę w to ogólnie. Wierzę w to.
Ja powiem tak.
Jak mieliśmy okazję w tym młynie.
Tak, właśnie zaraz opowiem o tym młynie, też byłeś, byliśmy wszyscy.
Co wy mieliście właśnie. No.
Na Radziwy byliśmy w takim młynie, weszliśmy tam za zgodą opiekuna, który nas tam wprowadził, no i tam taka sytuacja była, że w całej naszej czwórce zaczęły telefony wariować.
W jednym miejscu, właściwie to w dwóch, bo to było i na -1, i chyba na pierwszym piętrze, w jednym pomieszczeniu.
Dokładnie.
No i tak kurczę, wiem, co się dzieje, nie? Mi kamera trzeba wariować, jakiś obraz zaczął drgać i takie, no to nie było normalne, tak? Ktoś może powiedzieć, że to jest jakieś, może jakieś, nie wiem, pole magnetyczne czy coś, no oczywiście, bo są tacy, którzy powiedzą, że to może tam coś wytwarza, jakieś coś, no ale no to takie trochę dziwne, bo to jest stary budynek, tam żadnych jakichś urządzeń nie ma, chyba że po prostu taka lokalizacja. No ale no oczywiście wiadomo, no zaraz w głowie się rodziło pytanie, co się dzieje, no i się okazało, że tam ktoś kiedyś samobójstwo popełnił w tym miejscu. No to od razu 2 plus 2 równa się 4, że coś tam może się dziać. Moja dziewczyna, której tu nie ma obecnie, Marta Grzegorzewska, ma coś takiego, że czuje takie zjawiska i wtedy jak była w tym młynie, to ona czuła, jakby ktoś lub coś ją zaatakowało, jakby ktoś ją palcem uderzył w plecy. I tak wstrząsnęła i cała zrobiła zaraz się blada, a kolega, który też z nami był, też włosy mu dęba stanęły i po prostu jego tak, źle się czuł, tak jakby miał, nie wiem, zemdleć i nawioty zebrało.
I źle się czuł ogólnie. A mi w ogóle cały materiał w ogóle się nie nagrał na komórce.
Wyszli, to od razu ręką przeszło. Tak, telefon właśnie się, najpierw telefon się wyłączył, a lampka świeciła.
W telefonie.
Dlatego mówię, no, kto lubi takie zjawiska, kto lubi się tym bawić, to no, oczywiście będzie dążył do tego, że to jest prawda, tak?
Bo czasami właśnie znajdujemy takie wytłumaczenie, że jeżeli wiemy, że idziemy do nawiedzonego miejsca, to już z góry zakładamy, że tam coś się dzieje. A jeżeli no, nie wiemy, no to normalnie powiedzmy zwiedzamy czy eksplorujemy i nie zwrócimy nawet na to uwagi.
Tak. Tak, bo to wszystko jest właśnie tutaj w głowie.
I powiedzcie mi, czy zatem ten młyn to był taki najtrudniejszy w przygotowaniach, takie miejsce do eksploracji, czy było jeszcze trudniejsze?
Znaczy, jeśli chodzi o takie trudne obiekty, na pewno, czy trudne. Miejsce, gdzie byłem na Śląsku, szpital Stalownik, tam musiałem się też przygotować przede wszystkim mentalnie. Znaczy, wiadomo, ktoś może mieć lęk wysokości, żeby wejść, nie wiem, na 11 piętro na przykład jakiegoś budynku i patrzeć na widoki. No ja akurat uwielbiam takie coś, ale są osoby, które się boją, mogą mieć lęk wysokości.
Ja się przełamałem w końcu.
Tak, Dawid na przykład potrafił swój lęk, swoją barierę przełamać, bo miał lęk wysokości, teraz już coraz bardziej mu to idzie, lepiej. I to też Urbex pozwala właśnie swoje słabości przełamać. Ktoś się, nie wiem, czegoś boi, a można przeskoczyć to.
A czy ten młyn, jeszcze wrócę, czy był najbardziej stresującą, czy było jeszcze coś bardziej takiego, co wywołało w Was grozę, poczucie takiego strachu?
Znaczy na pewno może ja akurat tak się tak nie boję tego, ale na przykład byliśmy też w Zofiówce pod Otwockiem, w tym nawiedzonym szpitalu psychiatrycznym Żydów. Tam też no, Niemcy dokonali mordu na Żydach i tam też pewno się różne cuda działy. No tak byliśmy kiedyś z inną ekipą, to zdarzyło się, że koleżanka po prostu blada się zrobiła ze strachu, bo słyszała różne takie historie i ona bardzo to łyka i wierzy w to i po prostu no, musieliśmy wręcz ją wyprowadzić z tego miejsca, bo nie mogła się tak sparaliżowało, że nie mogła wyjść.
Ja ją tam wyprowadziłem, no spokojnie, spokojnie, mówię, nie denerwuj się, będzie dobrze wszystko, będzie dobrze. Ona tam chciała do tego miejsca jechać, bo on takie rzeczy uwielbia. No ale ją tak sparaliżowało, po prostu nie wiem, czy coś czuła, bo sama nie mogła się wysłowić w pewnym momencie. No i to tak można powiedzieć, że to jest śmieszne, ale no to nie jest śmieszne, jak człowiek spanikuje w takim obiekcie, w danym miejscu. Dlatego na pewno to jest też właśnie przełamanie bariery psychicznej, tak? Swoich lęków, swoich strachów. Bo jeżeli chodzi o takie miejsca, które zwiedzamy, no to tam na pewno w jakiś sposób tam trudny to nie jest przygotowanie. Wiadomo, Dawid kiedyś był za granicą.
O, w Albanii, Grecji i Chorwacji, no.
W Albanii byłeś, tam nurkowałeś. No to musiałeś się przygotować, miałeś kamerę, tylko że to była inna kamera, nie nasza, nie?
No, no.
Ale tam nagrałeś jakieś sceny, to musiałbyś poszukać też GoPro.
Nie, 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 inna. Też GoPro było. No.
No to na pewno trzeba się przygotować, żeby jakiś strój i żeby zanurkować tam, tak?
Bez kinie takie specjalne.
No to też takie przygotowania są. Są miejsca, gdzie na przykład, nie wiem, trzeba zejść pod ziemia, też dobre latarki mieć, dobre oświetlenie, na przykład też zakryć tam różne części ciała, żeby tam, nie wiem, skaleczyć się, nie uderzyć. Apteczka jest bardzo ważna na urbexie, mamy w samochodzie, bo jak nie wiem, bo zdarza się nieraz, że człowiek się skaleczył, zahaczył, no to wiadomo, trzeba wtedy przemyć to ranę, żeby nie było, bo w takich miejscach może być, że jakieś, co wiadomo, zakażone coś, jakieś, no wiadomo, trzeba to zdezynfekować.
Ile, moi drodzy, kosztują takie wyprawy? Czy Wy odkrywacie tylko tutaj w pobliżu Płocka i okolic te miejsca, czy też, jak mówicie, wyjeżdżacie za granicę? I jakie są koszta? I skąd w ogóle na takie pasje brać pieniądze?
Znaczy my staramy się już zwiedzać takie obiekty, no już jeździmy w Polskę, coraz dalej w Polskę, dlatego zaczęliśmy od Płocka do okolic, tak, bo to człowiek zawsze zaczyna od swoich miejsc, które ma najbliżej. Wiadomo, to tam nie jest problem dojechać, nawet dojść na piechotę czy autobusem podjechać. A wiadomo, no koszty są takie, że teraz wiadomo, paliwo jest coraz droższe, więc my jak idziemy, nie wiem, 2, 3 osoby, 4, to składamy się na paliwo. Na pewno to jest tańszy koszt, no bo wiadomo, jedna osoba to nie udźwignęłaby tego wszystkiego. Mamy też tak, że nie wiem, co miesiąc zbieramy parę groszy na jakieś tam, do naszej skarbonki, na jakieś tam, nie wiem, konto. Tak, odkładamy.
Odkładamy sobie.
Wtedy uzbieramy jakąś sumę, to wtedy wydajemy właśnie na jakieś wyjazdy, na sprzęt, na przykład jak się wykupić kamerkę, jakieś nowsze ubrania czy latarki, bo właśnie też zakupiłem ja właśnie z tych pieniędzy kamerkę lepszą, latarkę i buty.
Teraz mysze właśnie mamy, teraz no.
Tak, i takie właśnie takie rzeczy wydajemy po prostu z tego, co odkładamy, tak?
Gadżety.
Przerwamy tam, nie wiem, ileś tam stów na przykład co jakiś czas i wydajemy na to wszystko. No wiadomo, że człowiek chciał za granicę jechać, to wiadomo, no za granicę trzeba by kupić na bilet, na samolot. No do Czarnobyla też już chcieliśmy jechać, już można powiedzieć, że na nogo byliśmy, ale ta wojna na Ukrainie wybuchła, no a Czarnobyla też trochę kosztuje, tak?
A proszę zdradźcie mi, czy taka pasja to jest droga pasja?
Zależy. Zależy, jak człowiek chce daleko posunąć i jakie się ma predyspozycje i plany na przyszłość. Jeżeli człowiek chce naprawdę dużo osiągnąć, no to trzeba i w jakiś sprzęt na tych, czy tam niedługo właśnie drona kupić. A dron kosztuje no do 3000 nawet taki dron. 2800 4000, tak.
Licencje trzeba zrobić, to też dodatkowe.
No tam swoją drogą, tak, oczywiście, tam nawet nie jest licencja, to zależy, tam nie jest taka tam płatna, ale tam, żeby kupić sprzęt, dlatego no jeżeli coś się chce osiągnąć, to trzeba w to najpierw włożyć, żeby to potem z tego wyciągnąć, tak?
No.
Moi drodzy, a powiedzcie mi, czy eksplorując dane miejsce, nie obawiacie się właśnie przyjazdu policji i postawienia jakichś zarzutów z tego tytułu, że no wchodzicie jednak na jakiś teren?
Oczywiście. Dokładnie.
Zawsze jest obawa.
Tak, dokładnie. Urbex to wiadomo, no, nie jest do końca legalny w pewnych kręgach, wiadomo. Zwiedza się miejsca opuszczone, które najczęściej do kogoś należą. Wiadomo, że jest jakiś teren, gdzie ten obiekt nie jest zabezpieczony, czyli normalnie można wejść na teren, nie ma, nie wiem, kamer, ochrony, czy nawet właśnie, że po prostu jest wszystko otwarte, no to wiadomo, no, łatwiej taki teren się dostać. Jeżeli przyjeżdża policja, staramy się z nimi porozmawiać, powiedzieć, co robimy, że nie jesteśmy złodziejami, ani wandalami, czy tam osobami, które, nie wiem, chcą to miejsce zaszkodzić, tylko tłumaczymy, co robimy, że robimy zdjęcia, nagrywamy materiały i chcemy też to uwiecznić, tak? No najczęściej zawsze jest tak, że policja już wie, kim jesteśmy, bo już o tym urbexie, no wiadomo, w całej Polsce jest głośno.
Teraz pokazujemy swój kanał na YouTube, że tylko nagrywamy i nic nie zabieramy.
Więc tylko kończy, tak, na Facebooka, zdjęcia, tak, i to się kończy najczęściej upomnieniem, bo po prostu rozmową, nawet z nimi można poznać, czy tam powiedzą, że nas zaobserwują coś i taka jest raczej wesoło jest, tak? Ale wiadomo, no są sytuacje, my tak staramy się jako grupa Urbex Moją Pasją działać, żeby jednak się takich miejsc, gdzie jest ochrona, czy są tereny niebezpieczne, nie włamywać, bo to też jest, wiadomo, no przykład taki jest. Nas oglądają dzieci, piszą do nas rodzice tych dzieci i tak, i my jesteśmy jakimś, no tak się śmieję, takim wzorem dla tych osób, tak, więc też nie chcemy tak pokazywać tego urbexu w taki sposób, że za wszelką cenę chcemy się tego obiektu włamać, żeby mieć tylko materiał, tak, bo potem są właśnie konsekwencje prawne, że możemy nawet dużą grzywną zapłacić lub po prostu nawet do więzienia na to można iść, bo jak się właściciel zdenerwuje, można pozwać do sądu, tak?
Chcą z nami wyjść też.
A czy zdarzyły się takie sytuacje już tak poważne, gdzie już...
Nie, staramy się takich sytuacji unikać. Tam były jakieś sytuacje, że tam jakieś miejsce zwiedziliśmy, napisał nas tam właściciel, że bardzo serdecznie prosił, żeby usunąć zdjęcia. Jasne, nie ma problemu, usuwamy. Potem ktoś tam no, powiedział, że tam byliśmy, ten właściciel tam zobaczył, ale ludzie byli sympatyczni, nie byli jakieś tam, że jakieś groźby czy coś. Jasne, nie ma problemu, usuwamy materiał czy jakieś tam zdjęcia z tego miejsca, dogadujemy się i tyle.
A czy kiedykolwiek podczas eksploracji zdarzyły się Wam jakieś wypadki, że ktoś z Was ucierpiał tak, oprócz omdleń i takich...
O, było.
Zdarzyło się, zdarzyło, to Dawid miał dwie sytuacje, możesz powiedzieć, Dawidzie.
Pierwsza sytuacja to na Radziwiłł w mleczarni.
W mleczarni, tak.
I było tak, pokrywa ogólnie styropianem. To było normalnie jak przejście. I wpadłem do wody.
Tak, tak, wpadł, aż tutaj wpadłeś, aż tutaj prawie dotąd, nie?
Dobrze, że się złapałem.
No, do takiej wody, dobrze, tak, bo to głęboko się okazało, że taka pułapka to była.
To gdzieś, no. I dobrze, że się złapałem tych śrub takich.
A najlepsze jest to, że ja miałem tam najpierw wejść, a zatrzymałem się, bo tak kręciłem sobie, a Dawid mnie wyprzedził i wpadł.
A, <laughs> przeszłem.
Ja miałem taką sytuację, taką dość poważną, że wpadłem do takiego jakby, dla mnie taki szyb był, w młynie opuszczonym, niedaleko Płocka.
A, w młynie, no. 2 metry.
Z 15 metrów spadłem, 15 metrów spadłem, podłoga się pod mną zerwała, no to nie było dość przyjemne, no ale zdarzyło się, tak.
A z 15.
Bolało, wiadomo, <laughs> taki upadek bolał, ale miałem szczęście, tylko sobie, wiadomo, obiłem lędźwie, tak? Nic tam się nie złamane było, wszystko było w porządku. No, parę dni bolało, ciężko było, ale to był taki no, dość niebezpieczny wypadek.
I czy po takich sytuacjach nie zmieniacie swojego zdania na temat swojej pasji?
Nie, nie, dlatego, bo jeżeli się bym poddał, to jest najgorsze, jak masz wypadek i się poddajesz, załamujesz się psychicznie, nie robisz tego, koniec.
To jeszcze nas podkręca bardziej.
Najważniejsze jakoś to ze swojej świadomości jakoś to wyrzucić z tej głowy i działać. Tak wiadomo, jest ta obawa, że jak są jakieś miejsca, nie wiem, takie właśnie, gdzie jest podłoga z drewna, spróchniała, no to troszeczkę tak jednak człowiek może pewniej idzie, stara się tym iść. Nie tak, że tak idzie sobie haha i w ogóle.
Bardziej ostrożni jesteśmy.
Tak, bo to takie coś jest oczywiście. Ale że jest jakiś obiekt, gdzie na pewno budynek grozi zawaleniem, już taki jest stan techniczny naprawdę jest ciężki, no to nie staram się nie wchodzić. Bo wiadomo, są też osoby, które nas naśladują. Są dzieci z Płocka, które spotykamy, które mówią, o Urbex moją pasją, znamy was. I często z takimi dziećmi też rozmawiałem właśnie na apartamentach tam koło wieży ciśnień opuszczonych, tam co były te lofty i ta drukarnia. Rozmawiałem z takimi dziećmi, żeby uważały, żeby nie chodziły same, a jak mają gdzieś iść, to lepiej już z nami, żeby nas się odezwały i byśmy wtedy zabrali, bo wiadomo, my jakoś zabieramy to, no nie oszukujmy się, a ja tak przynajmniej mam, że ja to tak pilnuję tej osoby, po prostu jakbym wiadomo jakiegoś skarbu pilnował, tak? Dopóki ta osoba nie wyjdzie bezpiecznie, to ja też nie wyjdę z tego miejsca na przykład, nie?
Czyli warto zawsze zabierać Damiana na wszelkie eksploracje.
Tak, oczywiście, Dawida też i nas wszystkich, no nas na pewno warto się nas odezwać.
I powiedzcie mi, czy jakieś wydarzenia planujecie w związku ze swoją działalnością?
Oczywiście, cały czas działamy, cały czas staramy się coś robić. W tamtym roku zorganizowaliśmy już drugą edycję Urbex o nazwie Urbexomania. Jest to ogólnopolski zjazd eksploratorów. Spotykamy się w jednym miejscu, zapraszamy ludzi z Polski, z Urbexu. No z zagranicy też zdarzyło się, że do nas przyjechał człowiek z Włoch, koleżanka przyjechała do nas, ale to na spotkanie pod ratuszem, co mieliśmy w maju rok temu i z Anglii też kolega przyjechał, więc staramy się to jakoś rozpowszechniać, tak, żeby ludzie, którzy zajmują się tym, co my, lubią to, co my, żebyśmy razem spotkali się, porozmawiali, zapoznali się.
Tak, dokładnie. I również fani nasi też przyjeżdżają.
Tak, osoby, które nas wspierają też na taką imprezę przyjeżdżają. Oczywiście w tym roku robimy Urbexomanię 3. Jeszcze nie wiemy gdzie, mamy 3 lokalizacje, prawdopodobnie w maju, w czerwcu będziemy wiedzieć, bo to jest w sierpniu. Więc wszystko na Facebooku, tam na TikToku ogłoszę, bo zawsze ogłaszamy. Cały czas staramy się coś robić. W grudniu też organizujemy wydarzenie o nazwie Wigilia Urbexowa. W tamtym roku też pod Płockiem robiliśmy drugą też edycję już Wigilii Urbexowej. No i ludzie przyjeżdżają, wiadomo, że w grudniu jest ciężej dojechać niż w sierpniu, bo to też śnieg i mrozy, ale ci, co są wytrwali, to nawet ze Śląska, z innej części przyjadą.
A czy czujecie się takimi gwiazdami, powiedzmy, jak was fani rozpoznają?
Nie, tu nie chodzi, to żadną gwiazdą jest.
Nie, nie o to chodzi, ale miło jak ludzie nas zaczepią, zrobi zdjęcie, to takie fajne uczucie jest.
Miło jak ktoś zaczepia, jak ktoś tak, chce pogadać. Ale najważniejsze jest być sobą, robić swoje. My żadnymi gwiazdami nie jesteśmy, nie mamy się jako żadni celebryci, bo nie zarabiamy z tego, nie mamy jakichś pieniędzy, nie mamy jakiejś wielkiej sławy, że nie wiem, nie wiadomo kim jesteśmy. No robimy swoje i tyle, tak? A to, że chodzimy do mediów, coś, no to chcemy po prostu też ludzi zarazić tym, powiedzieć, że coś robimy, żeby U nas też ludzie usłyszeli po prostu, coś się dzieje w tym Płocku, bo chodzi o to, żeby promocja naszego miasta, że w Płocku coś się dzieje, bo Płock jest miastem jakim jest, bo to miasto umiera po części, tak? A ktoś jest taki, kto jednak chce to miasto wypromować. To jeszcze wspomnę, że też kręcimy właśnie serial Arado i Wodnik, też na pewno o tym płocczanie słyszeli. To też tam temat pewnie na oddzielny jest, na oddzielny wywiad, jakbyście Państwo chcieli, wiadomo. Ale tak, pozdrawiamy Adama Lewandowskiego, reżysera i twórcę tego projektu.
No dokładnie.
To też my jako właśnie ludzie możemy też tam działać.
I całą ekipę.
To jest taka nasza druga pasja, aktorstwo. Ja to się bardzo aktorstwem amatorskim takim interesuję. No to też jest fajna zajawka i coś się w tym Płocku, chodzi o Płock, o nasze miasto, coś się w Płocku działo po prostu.
Dziękuję Wam za dzisiejszą rozmowę i oczywiście naszych widzów, dziękuję naszym widzom za oglądanie i zapraszam do odwiedzenia kanału Urbex Moją Pasją. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Płocka.